Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie kolejnego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek zatytułowałem Kadry decydują o wszystkim. Tytuł dzisiejszego audiofelietonu, zresztą moi wspaniali i oczytani słuchacze doskonale o tym wiedzą, jest sloganem wyartykułowanym lata temu przez Włodzimierza Iljicza Lenina, którym chętnie szermował później sam Dżugaszwili Stalin. Przy mojej całej niechęci do wymienionych powyżej dwóch indywiduów, morderców, zbrodniarzy i tak dalej, i tak dalej, nie można jednak odgrywać, że slogan ten sam w sobie jest, no, w sumie sloganowy, ale jednak no, niesie w sobie duży ładunek mądrości. Bo przecież to ludzkie decyzje, kadry, jakie stawiano na danych urzędach czy w danych miejscach, miały największy wpływ na rozwój wypadków w przeszłości, w teraźniejszości i przecież nie da się oddzielić przeszłości od teraźniejszości, będą miały również wpływ na to, co będzie się działo za rok, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście. I teraz, drodzy Państwo, od ludzi i ich zachowania zależeć będzie także rozwój wypadków u naszych zachodnich sąsiadów. Ja obawiam się, że przesilenie może nadejść niespodziewanie, zgodnie z teorią rewolucji, że one wybuchają w, nie wtedy, kiedy jest jakieś tam napięcie społeczne, a wtedy, kiedy jest względnie spokojnie, tak? Nie wiadomo z czego nagle coś się dzieje straszliwego. No a katalizatorem może, może stać się jakieś wydarzenie podobne do tego, do zastrzelenia tego, tego nastolatka przez policję we Francji. No to, to jest na pewno tragedia dla rodziny, dla tego młodego człowieka. Natomiast nic nie usprawiedliwia demolowania kraju, miast przez współplemieńców, pobratymców czy ludzi o tym samym kolorze, kolorze skóry, którzy no demolowali przecież kraj nad Loarą ładnych kilka dni. No to, to absolutnie nie ma na to żadnego usprawiedliwienia. Państwo już wiedzą, jeśli tutaj mamy teraz na myśli Niemcy, że mówimy o pewnych basenowych zajściach, o których już w całych Niemczech, poza Berlinem także, krążą legendy i o tym, co dzieje się na berlińskich pływalniach. Tutaj naturalnie mam na myśli wypadki, kiedy to śniadolicy inżynierowie i lekarze, Państwo wiedzą, że teraz sobie szydzę, okładają po pulchnych licach Nordyków, tutaj tych <laughs> osadzonych tam od dekad, i to w ich własnym kraju. Ja, proszę Państwa, miłośnikiem Niemców nie jestem absolutnie, ale nawet nie próbuję sobie wyobrazić, co muszą czuć te ofiary przemocy, kiedy młodzi mężczyźni, byczki z Afryki, z Azji, którzy żyją z socjalu wyasygnowanego z podatków Niemców pracujących, najczęściej białych Helmutów, w biały dzień bezkarnie okładają ich kułakami po twarzach i napastują towarzyszące im kobiety. I pomyśleć, że to teutońska kanclerz Angela Merkel, Frau Bundeskanzlerin, zgotowała tym swoim krajanom ten podły los. I tutaj wracamy do tego, co mówiłem na początku. To kadry, ludzie decydują o wszystkim i to Angela Merkel zadecydowała o tym, że śniadolice kohorty przedzierają się przez morza, przez granice, lądem, być może powietrzem też, i docierają do Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii. Co tam się dzieje, to Państwo sobie możecie obejrzeć w dowolnych wiadomościach. Tego już się nie da ukryć, tego jest tyle, że nawet poprawność niemiecka, ta, ta polityczna niemiecka, francuska czy tak dalej, nie są w stanie już przykryć tego, co się dzieje w tych krajach. I teraz to, co jest, wiemy. Teraz, co może się z tego urodzić? Ja sobie w moim tam móżdżku wykoncypowałem, że może to pójść trzema drogami. I osobiście uważam, że wydarzać się mogą trzy scenariusze. W pierwszym ziści się plan nakreślony w latach sześćdziesiątych, właściwie pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, plan nakreślony przez słynnego <laughs> niemieckiego rewolucjonistę Rudiego Dutschke i po długich marszach przez instytucje związane z władzą islamiści przejmą kraj we władanie. Jak to się stanie? Może być tak, że potomkowie Turków, którzy przybywali do Niemiec systematycznie przez wiele, wiele lat, przy zastrzyku nowych islamistów, tych, którzy przybywają do Europy od roku dwa tysiące piętnastego, ci Turcy są przecież mniej nieokrzesani niż ci obecni przybysze. Oni doskonale poruszają się we wszystkich meandrach władzy, po urzędach i tym podobnych rzeczach. Natomiast zastrzyk nowych islamistów może spowodować u tych, którzy są, że tak powiem, Niemcami tureckiego pochodzenia, obudzi się ten duch Allaha i być może połączy się on, ta wiedza z religią, połączą się na tyle, że jakiś muezin zacznie wzywać do głosowania, oni zaczną startować w wyborach, oni zacznie na nich głosować masa ludzi i mogą przejąć władzę w sposób demokratyczny przy pomocy kartki wyborczej.
Nie wiem, czy to się stanie za rok, czy to się stanie za lat dziesięć czy piętnaście. Nie wiem, czy tak się w ogóle stanie. Natomiast jeśli dzietność kobiet europejskich, białych Niemek, wynosi jeden przecinek dwa, ja teraz strzelam, być może to jest jeden i sześć, w każdym razie na pewno nie dwa i pół, żeby podtrzymać tą populację na, na niższym poziomie. A y, kobiet y, muzułmanek jest to sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć dzieciaków, no to ile czasu potrzeba, żeby y, islamiści zdominowali populacyjnie kraj? Tym bardziej, że to będzie przyrost geometryczny, nie liniowy. Być może się mylę, nie twierdzę, że jestem alfą i omegą, ale takiego scenariusza wykluczyć nie można. Druga możliwość jest taka, że na fali niezadowolenia społecznego w wyniku demokratycznych wyborów stery kierowania państwem przechwyci Alternative für Deutschland. I to jest alternatywa dla Niemiec, partia nazywana przez Niemców, przez samych Niemców, partia nazywana y, prawicowymi ekstremistami. <laughs> Nie wiem, co, nie wiem, co alternatywa dla Niemiec ma wspólnego z prawicowością, ale przecież żaden, nienawidzę też tego słowa lewak, czy, czy żadne ugrupowanie lewackie nie powie, że cokolwiek się wywodziło z, z, z tego korzenia myśli lewicowej. Tak samo jak N S D A P, no to tak było narodowo, no ale socjalistyczna, tak? Ale oni chyba o tym socjalizmie zapominają, natomiast pamiętają tylko to, tylko to narodowe. No to już nie będę wchodził w takie dyskusje, bo to jest zbyt mocny nie jestem. Ale może się okazać, że te wszystkie C D U, C S U, S P D i inne partie w końcu przegrają z bojącymi się o własne jestestwo Niemcami w demokratycznych wyborach. Do władzy dojdzie skrajnie, yy, skrajne ugrupowanie, nie wiem, czy lewicowe, czy prawicowe, a wówczas przy społecznym aplauzie jakiemuś pomyleńcowi, których u Niemców nie brakuje, przyjdzie do łba coś na kształt próby siłowego rozwiązy- rozwiązania problemów z imigrantami. O, kto jak kto, ale <laughs> w Berlinie takie rzeczy załatwia się natychmiast. Oni już to ćwiczyli przecież w Namibii, yy, oni to już ćwiczyli przecież yy, na terenie obecnej Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy przecież ślady yy, niemieckiej myśli, kiedy rozwiązywano problemy innych nacji i innych narodów.
I to nie byli naziści żadni, tak? Jak się śmieją wszyscy ludzie, którzy interesują się polityką i wrzucają zdjęcie y, tramwaju chyba warszawskiego z napisem na burcie Nur für Deutschland, to tam nie ma, nie ma mowy o nazistach. Tam jest mowa o Niemcach. Proszę Państwa, ja się boję o tym sam myśleć, nie? Natomiast jeśli dalej będą okładać, jeśli dalej będą w biały dzień okładać Niemców po twarzach, nie wiem, gwałcić czy molestować im kobiety, to w końcu alternatywa dla Niemiec te wybory wygra i to w cuglach. A jak stworzą rząd? No to w budowaniu struktur policyjnych czy y, jakichś śledczych mają sprawę niesamowitą. Sądzę, że nie jeden gdzieś tam ma w domowej biblioteczce Helmut z Helgą, mają y, ukryte y, podręczniki czy zdjęcia w albumach dziadka y, w ancugach czy, czy, czy w uniformach Hugo Bossa i zrobią z nimi wtedy porządek momentalnie. Co zrobi Europa? Nic. Europa nie zrobi nic. Europa jest uwalana w fekaliach ze strachu po, po, po pachy i będzie się bała. Niemcy to ogarną. Nie? Oni zbudują momentalnie strukturę siłową yy, wewnętrzną na tyle, żeby zrobić, żeby zrobić yy, nie wiem czy porządek, ale żeby stłamsić to, to, to panoszenie się islamistów na ich terenie, a wtedy poleje się krew. Pewnie trochę niemieckiej, ale głównie islamskiej. Trzecia furtka, w mojej ocenie najmniej prawdopodobna, to trwanie obecnego stanu rzeczy, takiego gnilnego, który doprowadzi do rozsypania struktur państwa i być może wojny domowej. Nie wiem, jaka ta wojna domowa miałaby być, nie? Kto będzie z kim walczył. No w każdym razie na pewno po jednej stronie jedną z sił walczących będzie spajała religia, wiara w Allaha. Drugą stronę być może będzie spajać resztki jakiejś starej kultury europejskiej. To, kiedy mówi się o Niemcach, to mówienie o kulturze europejskiej brzmi przynajmniej dziwnie, ale nie wiem, być może resztka troski o, o posiadany majątek albo o cokolwiek. Nie wiem, co będzie. W każdym razie to, co jest, wiemy. Sytuacja pęcznieje. Proszę zobaczyć, jak to wszystko zmieniło się w ciągu ośmiu lat, bo mniej więcej osiem lat temu, latem roku dwa tysiące piętnastego, pontony płynęły do, yy, do Europy z islamistami i wszyscy krzyczeli, że witają uchodźców. Dzisiaj już ci uchodźcy leją ich po tłustych niemieckich mordach w biały dzień. Tak?
Co będzie za kolejne osiem lat, tego nie jest w stanie przewidzieć nikt. Ja Państwu pokazałem trzy scenariusze. Nie twierdzę, że, tak, że one będą. Nie twierdzę, że coś takiego się stanie. Natomiast co się stanie, to wszystko zależy od tego, czyje kadry będą lepsze, czyje kadry będą bardziej bezwzględne. Czy te rodzime, białe niemieckie, czy już te przybyłe z Azji bądź Afryki. Drodzy Państwo, czas pokaże. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Przypominam, że był to audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek nosi tytuł Kadry decydują o wszystkim. Do usłyszenia.